Znacie ten obraz, prawda? Ale czy znacie kulisy jego powstawania? Były zupełnie inne niż ta magiczna scena, którą widzimy na efekcie końcowym. John Everett Millais spędzał 11 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu przez 5 miesięcy przy rzece Hogsmill, aby namalować naturę i tło obrazu, które widzimy dziś. Jednak jeżeli chodzi o modelkę, którą była Lizzie Siddal, malował ją w swoim studiu przy Gower Street. I nie był to przyjemny proces, zwłaszcza dla niej. Dziewczyna przez długie godziny leżała ubrana w wannie, której woda była podgrzewana od dołu lampami naftowymi. Niestety po czasie lampy gasły, malarz był zbyt skupiony na pracy, by to zauważyć, a modelce głupio było go o tym poinformować, przez co dziewczyna leżała w zimnej wodzie długimi godzinami, a potem ciężko zachorowała i prawie przypłaciła to życiem. Ciekawostką, którą przeczytałam na ten temat, był fakt, że ojciec Lizzie Siddal podobno ganiał potem Millais, aby ten oddał mu pieniądze za wysokie koszty leczenia córki. Znaliście tę historię?